Hejka widzowie. Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym filmie jesteśmy w Bus Simulator szesnaście. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Ta gra była nagrywana dwa czwartki temu, czyli dwa tygodnie temu. Yy, no i co, wypijemy kawę. Wzmocnienie kofeiną. Yy, stworzyłem nową trasę, linię numer sześć. Czas trasy osiemnaście minut. Otwieram bramę. Czekajcie, coś muszę podgłośnić. Że to troszkę za cicho. No. Villages End. Kończymy trasę. Nie jest jakoś skomplikowana. Tutaj zasady znacie. No, wygląd autobusu. No to tutaj macie, o. No, podobnie jak w osiemnastce. Tylko że no, inne dźwięki silnika, inne ustawienie przycisków i tak dalej. Więc ruszamy. Radia nie włączam. A klimatyzację włączę wtedy, kiedy pasażerowie mnie o to yy, poproszą. Zamknij bramę. Jest piętnasta czternaście. Jutro idę do szkoły i po szkole jadę od razu yy, na chlewiska. Więc teraz nagrywam właśnie zapasy. No, teraz mi się dziwo fajnie udało wyjechać z, yy, z garażu i na drogę. No, tutaj jak potrącę
Next stop, Church Street West.
pieszego, no to wiadomo, trasa mi się automatycznie zakończy, więc lepiej tutaj na wszystko uważać, tak i w innych grach. Yy, no i co, po prostu osiem przystanków chyba. Yy, więc tak ma być. Dobra, trzydzieści kilometrów. No to jedziemy se trzydzieści. Skoro o, pani na wózku wjeżdża pod górę, po prawej stronie, z tamtej strony. Skoro nam tak każą, to tyle jedziemy, ale tak mamy czerwone.
Tutaj strzałkami też można prowadzić, ale ja jadę W A S D. Dobra. <coughs> Sobie filmy przed chwilą zaplanowałem. No i jedziemy na żółtym. Chyba już przejechałem. No ale jest wszystko git.
Church Street West.
Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przyklęk. Dwa studenckie i jednorazowy.
Thanks. Have a great day.
I need a few tickets, please. Thank you very much.
I can't feel my nose. Please turn up the heat.
Już zaraz, tylko żebym...
Accident.
Next stop, Gentian Street.
It has thousands of likes already anyways.
No i to, co o tym mówiłem. Pasażerowie są klimatyzacja. Uruchomienie klimatyzacji. Po prawej stronie dolnego rogu macie rozmowy pasażerów. Mamy czerwone, żółte, zielone. I jedziemy w lewo. Dobra.
Gentian.
Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania. Dobry przykręg.
Good day, sir. Thanks. Have a great day.
Dobra.
How are you? This is my new number, so save it.
To mój nowy numer, więc zapisz go w kontaktach.
Later.
Aha.
Next up. Pan na wózku. <laughs>
Next stop, Church Street.
Po prawej stronie się zatrzymał. To jest chyba trzeci przystanek z ośmiu. Jedziemy w jedną stronę. No idź pani, idź.
Hi, Coach. I won't be able to make it to today's practice. I slipped and I'm in a bit of pain. Very nice.
Church Street South.
Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przykręg.
Good. Okay. See you next practice. Bye.
Tylu? No to tyle. Next up.
Stop, Crowns Rest Street.
Dobrze. O, zielone mi się trafiło. I trzydzieści. Dobra. Wszystko pod kontrolą. Fotoradar.
I've got great news. You're gonna be a grandma. Yes. I, no, I'm not alone. Uh, I'm on a bus. Yeah, well, you can come and visit us. Okay. Love you. Bye.
Crowns Rest Street.
Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przykręg, czyli obniżenie autobusu.
One ticket regular, please.
No to masz.
Thank you Very much.
Na razie trasa idzie sprawnie.
I need
Zero opóźnień.
Next stop, Rake Street West.
Dobra. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę ograniczenia, to tyle jadę. Droga z pierwszeństwem, ja mam pierwszeństwo.
Rake Street West.
Beknięcie, no ładnie, ładnie. Jeszcze w trakcie nagrywania. Jeszcze kontynuuję gwizdanie.
Thank you very much.
Następny przystanek.
Next stop, Lavender Drive.
Jedź, bo jedzie karetka.
Are you sure this is the right bus?
Na pewno to dobry autobus. Ta aplikacja mówi, że ten autobus będzie najkrótszą trasą. No i w sumie teraz to prawda, bo jest krótka trasa, więc się zgadzam.
This is the shortest route.
Dobra. No to se stoimy.
Hey, would you like to hang out sometime?
Wyjedziemy kiedyś.
Sure, that sounds good. When? How about now? Oh, right now I can't. I'm busy.
Dobra. Jedziemy w lewo. A szósty przystanek, czyli jeszcze dwa.
The other day, I was looking at indie games and found this pretty awesome game called Son of Nor.
What's it about?
You are this mage person trying to
Amazing.
Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przykrąg.
the earth whenever you want and combine it all with elements.
I want to buy a ticket.
Normalny, jednorazowy.
Thank you very much.
Następny przystanek.
Next stop, Village Street West.
What time is it?
I don't know, but we're on.
Która godzina? Nie wiem, ale nie mamy opóźnienia, więc nie obaw.
Make Mom mad again for being late.
We're never late.
<laughs> Nie będzie, bo nie mamy spóźnienia. Dzisiaj idzie wszystko zgodnie z planem w tej grze. Zielone, dobra.
Next stop, Village Street West.
<clears throat> Tamci nie zdążyli. A ja zdążyłem, więc jedziemy.
Dobra. Tutaj na tej krzyżówce jedziemy prosto. Dobra. O, druga pani na wózku. Trzeci wózek, w tym dwie panie. Ci panie na razie wygrywają. To nie jest mój przystanek.
Okay, so I need to get apples, oranges, bread, carrots, and breakfast.
Ło, prawie by w niego bym walnął.
That's it. Wait. I feel like something's missing.
Następnie, na, na szczęście miałem dobrą reakcję. Bo gdybym ja go walnął, no to ten z tyłu mm, byłby winny. Tak jakby mnie na przykład w samochód by walnął z tyłu, no to on by dostałby mandat. Dobra, na rondzie w lewo. Dobra. <clears throat> I zjeżdżamy z ronda. Idź, idź. Z zatoczką.
Village Street West.
Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przykręg.
I need a senior single trip ticket.
Seniora jednorazowy, proszę bardzo.
Thank you, dear.
No idź pan, idź.
Next stop, Village's End. This is the last stop. Make sure to take all of your belongings with you before stepping off the bus.
No i to będzie już ostatni przystanek. Village's End.
No, przechodzisz, przechodzisz. To super. A ja jadę na zatoczkę.
Village's End.
Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przykrąg. Dobra, okej. No, trzeba drzwi zamknąć. Ręcznie. Puści mnie ktoś? Dobra. No to co widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz i ja idę nagrywać kolejny film na piątek, więc hej!